Witajcie! Sprawdzimy sobie dzisiaj, co w marcu dla singli. No więc tak, co my tu mamy? Może pojawić się oczywiście mężczyzna, bardzo taki, e, może się wydawać zdystansowany na początku, ale ten mężczyzna, on bardzo poruszy Twoją nie tylko głowę, ale też serce. Widzę tutaj randkę na horyzoncie, jakieś wyjścia, więc jeżeli ktoś Ci zaproponuje jakieś wyjście na drinka, na imprezę, to skorzystaj. Myślę, że to też może oznaczać jakieś randki, spotkania właśnie z tym mężczyzną. Tak, to będzie nowy początek. Ta relacja, ona będzie zbudowana na zupełnie innych zasadach, zasadach niż dotychczasowe Twoje relacje. Tak, no i to będzie Twój sukces, Twój osobisty sukces, że w końcu przyciągnęłaś fajnego, dojrzałego mężczyznę, z którym będziesz mogła stworzyć właśnie fajną, świadomą relację, która przyniesie Ci dużo szczęścia, radości, no i poczujesz się po prostu jak taka prawdziwa królowa przy tym mężczyźnie.